Wypadki lotnicze nie są najczęściej spowodowane przez pojedyncze przyczyny. Przygotowanie lotu oraz jego przeprowadzenie to bardzo złożony i skomplikowany proces, który wymaga zaangażowania wielu osób, służb, wszystkich tych, którzy przygotowują lot do wykonania. Obowiązują określone zasady opisane w regulaminach, instrukcjach i w podręcznikach szkolenia personelu lotniczego. W całym procesie przygotowania, przeprowadzenia lotu stawiamy sobie cały szereg barier, które zabezpieczają nas przed tym, aby nie popełnić błędów skutkujących jakimś nieszczęściem lub w konsekwencji wypadkiem lotniczym. 10 kwietnia lot zakończył się tragicznie nie dlatego, że popełniono pojedynczy błąd. Gdy cofniemy się odpowiednio daleko, możemy zauważyć i zauważyliśmy to w procesie badania tego wypadku, że sam nadzór nad działalnością pułku, jego organizacja nie była właściwa. Pułk był przeciążony zadaniami, brakowało czasu na wykonywanie lotów treningowych. Sam proces szkolenia nie był prowadzony właściwie. Ale musimy również pamiętać o tym, że błędy i bariery pokonywane były dużo wcześniej. Samolot został niewłaściwie przygotowany do lotu, jego przebudowa była dokonana niezgodnie z dokumentacją samolotu, w sposób niewłaściwy został załadowany. Źle przygotowywano analizę osiągów oraz planowano paliwo do lotu. Współpraca załogi samolotu również nie była właściwa. Najbardziej tragicznym tego wyrazem był brak reakcji członków załogi na przekroczenie minimalnej wysokości zniżenia. Ale musimy pamiętać o tym, że o tym tragicznym finale lotu zadecydowały nie błędy tylko załogi, ale cały źle przeprowadzony proces przygotowania załogi do lotu, przygotowania organizacji pułku do jego poprawnego działania, nadzoru nad tym pułkiem, złe przygotowanie lotniska, jego fatalne wyposażenie, zła praca kontrolerów, rosyjskich kontrolerów na lotnisku w Smoleńsku. Do tego doszły bardzo dramatycznie złe warunki atmosferyczne, które uniemożliwiały bezpieczne lądowanie na tym lotnisku. Pokonanie tych wszystkich barier spowodowały tak tragiczny finał tego lotu.